Partnerem medialnym programu jest Antyradio. Sponsorami programu są marka A D B L, producent profesjonalnych kosmetyków samochodowych, Ceramizer, który zregeneruje wasz pojazd. Midland to pewna łączność w każdych warunkach. Masz kolizję drogową? Dzwoń, my się wszystkim zajmiemy. Centrum Motoryzacji Bemowo. Witajcie w Motośladzie. Dziś w programie. Mój Harley trafia na pierwszy przegląd do Harley Davidson Liberator. Ciekawe rozwiązanie firmy Midland dla grup motocyklowych. Enrico w Senegalu trafia do wulkanizacji. Parę porad na przykładzie tego motocykla, mojego motocykla, który trafia na pierwszy przegląd do Harley Davidson Liberator. O co trzeba zadbać, załatwiając tę sprawę? Pewnie najważniejszą rzeczą jest telefon do firmy, żeby się umówić.
Tak, w ciągu sezonu pracujemy na zasadzie grafiku, który jest z góry ustalany na serwis czy czynności bardziej skomplikowane niż dokręcenie śrubki. Niestety trzeba się umówić na serwis. Jest to najczęściej okolice tygodnia oczekiwania w miesiącach takich jak teraz mamy lipiec.
Piotrze, wspomniałeś o trasach. To bardzo fajny temat, ponieważ jeżeli planujecie jakąś trasę, to też zwracam się do widzów, to spójrzcie na swój licznik kilometrów i zastanówcie się, czy w trasie nie przekroczycie terminu kolejnego przeglądu, bo to też ważne.
O ile przekroczenie o jakąś niewielką ilość tak naprawdę nie, nie niesie ze sobą żadnego ryzyka. Jeśli motocykl oczywiście jest regularnie konserwowany, jest w dobrej kondycji, to już znaczne przekroczenie może mieć jakieś tam konsekwencje w postaci problemów przy ewentualnej naprawie gwarancyjnej, czy ogólnej kondycji motocykla, czy jego właściwościach w trakcie jazdy, właściwościach trakcji, trzymania się przyczepności i tak dalej.
Dbajcie o te przeglądy, bo naprawdę przekroczenie terminu przeglądu może rzeczywiście być bardzo nieprzyjemne w skutkach. Następna rzecz, przy nowym motocyklu, świeżo kupionym, ten pierwszy przegląd jest chyba najważniejszym przeglądem, bo olej, który jest zalewany przez fabrykę, to jest olej, który ma sprawić, że motocykl będzie dotarty. Ten olej nie może zostawać dłużej.
E, dokładnie tak. Pierwszym takim przeglądem, który dokonuje się w dealerstwie, jest przegląd zerowy przed wydaniem motocykla. E, motocykl jest zajarany fabrycznie już wszystkimi płynami, więc tam tylko dokonujemy pewnego rodzaju inspekcji, czy wszystko się zgadza, czy zgadzają się regulacje, momenty, dokręcenie śrub, e, poziomy właśnie płynów. E, pierwszy przegląd po Harley'u po tysiącu sześciuset kilometrów jest najbardziej istotnym przeglądem, ponieważ służy on po to, aby wyłapać ewentualne e, niedomagania, wyłapać e, rzeczy, które wychodzą po dotarciu motocykla po tych tysiącu sześciuset kilometrów. Wtedy wymieniamy olej, wszystkie oleje w skrzyni, w sprzęgle. E, sprawdzamy, w jakim jest stanie ten olej, w jaki sposób został motocykl dotarty i na podstawie tego pierwszego przeglądu najczęściej jesteśmy w stanie powiedzieć, jak się będzie motocykl przez następne lata sprawował.
Wiesz co, bardzo cieszy mnie jedno, bardzo przyjacielskie podejście Harley Davidson Liberator do człowieka, który przyjeżdża. Siedziałem, siedziałem, piłem sobie kawę, oglądając gościa, który musiał przegazować. E, e, wypiłem sobie kawę, wiedziałem, że motocykl jest w dobrych rękach, wyjechał, został sprawdzony, miał jazdę próbną. E, powiedział mi technik, który pracował przy motocyklu, że motocykl pracuje jedwabiście, czyli był dobrze dotarty, w oleju nie było żadnych opiłków, czyli wszystko jest w porządku i wiem, że kolejne kilometry mogę zupełnie spokojnie tym sprzętem robić.
Dokładnie tak. No, mm, jazda testowa przed przeglądem, przed czynnościami i po przeglądzie to jest taki moment, w którym motocykl mówi wszystko i nie kłamie na temat swojej kondycji, jak został traktowany przez właściciela, w jaki sposób był docierany, czy był docierany. Także tak, dokładnie, jeżeli wszystko się zgadza, motocykl musi jeździć jedwabiście.
No i jeszcze jedna drobna rada. Zostałem za to ochrzaniony, bo motocykl stał całą zimę, wyjechał niedawno. Ciśnienie w oponach. Naprawdę sprawdzajcie je, bo to jest wasze bezpieczeństwo. Zostałem sklepany po rękach, oczywiście w sposób cywilizowany i przypomniano mi o tym, żeby badać. Ja, stary motocyklista, nie zadbałem o ciśnienie w oponach. Fu!
No, no, to z tymi, z tym ciśnieniem w oponach to jest sprawa mm, bardzo ważna, bo ciśnienie w oponach ubywa i w motocyklu, w oponie motocyklowej ubywa znacznie szybciej. Im jest węższa, tym tak naprawdę szybciej. Czy to jest bezdętkowa opona, czy dętkowa, to nie ma żadnego znaczenia. Opona pracuje i powoli gubi ciśnienie. Ciśnienie w kołach z własnej praktyki i z tego, co zalecają producenci, należy kontrolować w motocyklu co dwa tygodnie. No już po tym okresie może być istotna zmiana. Druga sprawa, ciśnienie w oponach musi być dostosowane do tego, jak, w jaki sposób jedziemy, czy z pasażerem, czy z bagażem, czy nie, bo im motocykl posiada więcej możliwości regulacji, tym one są bardziej istotne, żeby je wykonać przed trasą. Jeżeli jedziemy z żoną i z wielkim bagażem, inne będzie ciśnienie w kołach i w amortyzatorze, czy w nastawy amortyzatora, niż gdy jedziemy solowo polatać po Warszawie.
Ostatnia rzecz, jak wszystko inne zawiedzie, przeczytaj instrukcję obsługi. Tak do tego podchodzimy, że dostajemy tę książkę, rzucamy ją w kąt i tyle. Jedno słówko.
Im posiadamy więcej wiedzy technicznej, tym bardziej lekceważymy też często instrukcję obsługi. Nie chodzi o to, żeby instrukcję obsługi od motocykla przeczytać od deski do deski, bo jest to mm, bezsensowne. Instrukcja obsługi i samo zapoznanie się ze spisem treści daje nam informację, gdzie możemy szukać odpowiedzi na pytania, które mogą być nam bardzo potrzebne w trakcie podróży, czy przed nią, czy po niej.
Zatem przeczytajcie instrukcję obsługi, dbajcie o swój motocykl, dbajcie o ciśnienie w kołach i nie zapominajcie o tym, że serwis w odpowiednim momencie to podstawa. Dzięki bardzo, Piotrze.
Dzięki śliczne.
Sponsorami programu są marka A D B L, producent profesjonalnych kosmetyków samochodowych, Ceramizer, który zregeneruje wasz pojazd. Midland to pewna łączność w każdych warunkach. Masz kolizję drogową? Dzwoń, my się wszystkim zajmiemy. Centrum Motoryzacji Bemowo. Przybywajcie do Płocka, spotkacie tam znakomitych ludzi, przyjeżdża mnóstwo motocykli. Władze miasta są wyjątkowo przyjazne motocyklistom. Spotkacie tam także ekipę Motośladu. Jesteście tam gośćmi honorowymi, spotkacie znakomite kapele, które zagrają na scenie, masę atrakcji, pojawią się także dealerzy Harley Davidson Liberator, B M W i wielu, wielu innych znakomitych marek. Przybywajcie siódmego września, będziemy się bawili razem i razem świętowali zakończenie sezonu motocyklowego dwa tysiące dziewiętnastego.
Zatrzymałem się na czasach, kiedy urządzenia Bluetooth montowane na kaskach motocyklowych miały zasięg pięćset metrów. Niektórzy mówili, że do kilometra mogło to sięgać, oczywiście przy sprzyjających warunkach. Jak to jest teraz?
Teraz właściwie, jeśli chodzi o sam Bluetooth, niewiele się zmieniło, ale są pewne rozszerzenia, które potrafią sprawić, że łączność interkomowa może sięgać naprawdę daleko.
No właśnie, bo to jest ciekawa sprawa. Jedzie grupa motocyklistów. Oni są czasami bardzo mm, nieuważni. Jeden zatrzymał się na stacji benzynowej, grupa odjechała. No i ta łączność się gubi. Nie ma tej łączności między motocyklistami. Można oczywiście zakładać jakieś C B radio, no ale wiadomo, ona też ma swoje ograniczenia. No i także jakość dźwięku. Pojawiło się bardzo ciekawe urządzenie. To jest aplikacja, która współpracuje z komórką motocyklisty i właśnie z tym Bluetoothem. I wtedy dzieją się rzeczy nieprawdopodobne.
To prawda. Aplikacja Midlanda B T Talk w połączeniu z przyciskiem bezprzewodowym do sterowania tą aplikacją potrafi sprawić po pierwsze, że zasięgi są znacznie większe, a po drugie ilość korespondentów, z którymi rozmawiamy, jest praktycznie nieograniczona.
Wiesz, ale jeżeli jedzie grupa i będą się wtrącali obcy ludzie, to może być irytujące. Rozumiem, że można wyznaczyć grupę motocyklistów, którzy mają z nami rozmawiać.
Dokładnie tak. Przed wjazdem w trasę tworzymy grupę korespondentów, z którymi chcemy rozmawiać i rozmawiamy tylko z nimi. Nikt z zewnątrz nie może się do nas wbić.
Ani nas nie podsłucha.
Dokładnie tak.
E, Jeszcze jedna bardzo ważna e, część tej aplikacji, możliwość tej aplikacji. Wyobraźcie sobie sytuację, że zbieracie się w jakimś punkcie w Polsce, nie wiem, chcecie jechać nad morze. Niektórzy motocykliści, wasi znajomi z klubu startują z Krakowa, inni startują z Łodzi, jeszcze inni z Warszawy, jeszcze inni z Białegostoku i wy się możecie z nimi słyszeć. Możecie wiedzieć, na jakim etapie podróży są, ile mają kilometrów do celu, właśnie dzięki temu, że w tej aplikacji możecie oznaczyć też osoby niekoniecznie będące w grupie jadących motocyklistów koło was. Wy możecie słyszeć i rozmawiać z ludźmi, którzy jadą z różnych stron Polski. Mam nadzieję, że nie kłamię.
Nie, nie, wszystko się zgadza. Oprócz tego sterowanie tą aplikacją jest bardzo wygodne, dlatego że odbywa się za pomocą bezprzewodowego, wodoodpornego przycisku, niedużego, na który znajdzie się miejsce praktycznie na kierownicy każdego motocykla.
Rozumiem, że urządzenie jest bateryjne. Jak długo wytrzymuje bateria?
No i tu zaskoczenie, bo wytrzymuje dwa trzy lata. Nie potrzeba nic ładować, wystarczy zawiesić na kierownicy i zapomnieć.
Czyli co, zakładamy na kask system Bluetooth, pobieramy aplikację na swój telefon, montujemy na kierownicy taki przycisk i sprawa załatwiona.
No jeszcze parujemy wszystko ze sobą, tworzymy listę korespondentów i tak, i działamy.
Słuchajcie, świat mknie tak szybko, że nie jestem czasami w stanie ogarnąć tych wszystkich wynalazków, ale ten wydaje mi się idealny dla grup motocyklowych, dla klubów motocyklowych, które mają swoje chaptery w różnych miastach, najadą czasami na wspólny zlot. Nic dodać, nic ująć. Genialne rozwiązanie i co najważniejsze, macie tylko te osoby, które chcecie słyszeć, nikogo innego. Genialne. Dzięki Ci bardzo.
Dziękuję.
Sponsorami programu są marka A D B L, producent profesjonalnych kosmetyków samochodowych. Ceramizer, który zregeneruje wasz pojazd. Midland to pewna łączność w każdych warunkach. Masz kolizję drogową? Dzwoń, my się wszystkim zajmiemy. Centrum Motoryzacji Bemowo.
C'erano i cavalli ed una chiesa, tanta gente onesta a Sant'Elena. Per caso io notai una ragazza, lei, un angelo veniva verso me.
Bonjour madame, comment allez-vous? I teraz tak, nie, nie o to pani chodziło. Jesteśmy w baza Hakuna Matata z naszych motocykli. Każdy albo śpi, albo poczywa, albo tego, ale jedna osoba naszego Bear Grylls jest jakiś wyruszony i działa, działa z różnymi kluczami, już robił cała pralnia, oczywiście w G S-ie, bo wszystko tam się odbywa. I może zapytamy bezpośrednio interesowana osoba, co Bear Grylls planuje dzisiaj rano, żeby się nie nudzić?
Po burzy piaskowej w Mauretanii stwierdziłem, że warto wyczyścić lub sprawdzić filtr powietrza.
Aha.
Mamy na tyle czasu wolnego, żeby go nie przepić na alkohol i dziewczyny, to warto wziąć się za robotę.
Oczywiście yy, poproszę pan Arek, który robi postprodukcję, żeby ten przeprawić był <laughs> zmodyfikowany na wszelki przypadek, bo yy, będzie ten bip. Teraz tak, czekamy za parę minut albo yy, śledzimy tę operację krok po krok, żeby zobaczyć, czy te piękne e, kreatury od Motorrad B M W, e, e, no już, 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 już coś tam widać. No coś tam widać. Ale uwaga, bo kobra jest tak kameleon, więc od węża on się zmieni na, <laughs> na baweła. I, i można się straszyć. I to jest ta atmosfera, która panuje, więc na dobre i na źle, jak mówili w seriale telewizyjnym, u nas zawsze panuje dobry humor i e, jesteśmy ciekawi. U.
Jest bardzo czysty. Tak mi się wydaje, ale od drugiej strony się widać lepiej chyba. Widać. Uwaga, żeby nie zgubić te śruby.
Zapach benzyny się unosi.
I teraz
E, no, ten czysty nie jest aż tak źle.
przy kamerze zobaczymy, że ten filtr nie ma. To było zmieniane przez podróże prawdopodobnie. I e, pomimo, że była taka jazda, hmm, mm, jednak
Nie. I kolor tego pyłu się z, z, zbiegł. Z...
Ale nie jest dużo. Nie jest dużo, jak na to, co było.
Ja myślałem, że on jest zaklejony.
ciekawe te filtry tak nazwane sportowe, czy mieli troszeczkę gorsze
No ja mam u siebie.
Zaraz będziemy rozbierać.
sytuację. No.
Tulota ba kola ka ba ko kumo moy. Tulota ba kola ka ba ko kumo moy. Duniya muna ne lete do mela bolan. Namfa kalun lola kasama saban ko kan beken do dinoma. Tesada la konko bebe darame. Bibi daramole bane fata jawara. Duniya baten tinne tilbo basante bale Bubakar Haidara. Namfal masulko. Musa Ade. Musa Ade, Musa Ade, Apollon, Polon, Apollon, le Polonais, le Polonais, Bonsoir le Polonais, Kole be bono Sénégal, Sénégal, pays de place, pays de soleil, pays de teranga. Balawoye, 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 Musa Kole Sabare. Tersala Balanta, Musa Kole Sabare. Tersala Balanta, Musa Kole Sabare, Kekele Balanta,
Jest rano, startowaliśmy według planu, ale nasze zasady. W grupie jest, wszyscy startujemy, wszyscy docieramy do meta. Ça va les mecs? On a un petit problème, on va le solutionner. Mamy mały problem, ale jak jest problem, są też rozwiązania. I akurat Renato pechowo, ale koła z przodu, dobrze, że on ma czujnik do ciśnienia i oczywiście jesteśmy gdzieś, gdzieś nie wiadomo gdzie. I te instrumenty oczywiście do wyważenia i tak dalej nie wspominają te nasze wulkanizacje. E, oczywiście, no. Jako złośliwe mogłem powiedzieć, powiedzieć wita, wina Mitasy, ale nie. Ten raz prawdopodobnie to nie jest wina tych zero siedem. Zobaczymy teraz, czekamy na werdykt. Nie ma dętki na tych opon, także Renato trochę denerwowany, on chciałby nas opuścić, ale my nie opuszczamy kolega. Wszyscy razem i wszyscy razem do meta. Szczęśliwi i bezpieczni. Juve, storia di un grande amore. Juventus.
Ade, Ade, Arile kola be kumalama muse are kola be kumalama. Bala oye, bala oye, bala oye, Musa kole sabare. Bala oye, bala oye, bala oye, Musa kole sabare. Bala oye, bala oye, bala oye, Musa kole sabare. Nelsona balanta Musa kole sabare. Nelson
Zapraszamy na premierowy odcinek Motośladu w czwartek o dwudziestej drugiej. Poprzednie odcinki Motośladu możecie zobaczyć na Facebooku oczami Ostrego.
Ketuma fotuma bentuma biman dunia da.
Sponsorami programu są marka A D B L, producent profesjonalnych kosmetyków samochodowych, Ceramizer, który zregeneruje wasz pojazd. Midland to pewna łączność w każdych warunkach. Masz kolizję drogową? Dzwoń, my się wszystkim zajmiemy. Centrum Motoryzacji Bemowo. Partnerem medialnym programu jest Antyradio.